Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Chcę się pochwalić tak kolejną paczką od Microsoftu, tak nagrodą Microsoft Most Valuable Professional. To już jest czwarty rok z rzędu na przełomie 2020-2021 i chcę Wam po prostu krótko pokazać, co tam się znajduje. Tak standardowo w tym dużym pudełku jest taki dyplom, tak, można sobie postawić gdzieś, tak. Jest sporo naklejek MVP, tak, o, no się jak się odklei, o, jest też karta, ale tutaj, o, tak bliżej to będzie, to jest karta. Ona, ten jeden z fajniejszych elementów, to jest taki pinik na magnesik, o, jak pod mikroskop podepnę, to powinno być słychać, jak się magnesik przykleił, tak, czyli taki malutki pinik, o, magnesowy, żeby się pokazywać na eventach. I to, tak, to jak ja najbardziej czekam, to jest taki, jak to jest tak kolejna, powiedzmy, cegiełka. To odłożę pudełko. Tak, na to najbardziej czekam, mi się najbardziej podoba. O, żeby dołożyć, o, ta pierwsza, jak przyjechała ta statuetka na szklana, to jest ten kolejny właśnie, kolejna cegiełka. Tak, to już jest sumarycznie czwarty rok. Tak, pierwsza cegiełka jest po prostu start w 2017 i tak mi się udaje przekazywać Wam wiedzę i Microsoft to docenia właśnie. I tutaj w kolejnym roku, jak widziałem u bardziej tak zaawansowanych MVP, to powinien być właśnie już taki połączony pięcioletni pinik, żeby tutaj zbierać, bo widać, że właśnie niektórym MVP z długoletnim stażem to właśnie brakuje tutaj miejsca na kolejne cegiełki, więc jeszcze raz chciałem się pochwalić, kolejny rok z rzędu MVP. Cieszy mnie, że wciąż chcecie oglądać moje filmy.